Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Krystian Lejowski z tej strony, witam Was na kolejnym materiale na moim kanale YouTube. Kochani, lecimy sobie z nowym, dość szybkim materiałem, ale konkretnymi informacjami. Na początek nowy projekt, który tak naprawdę wystartował, nie wiem, dwa dni temu, coś takiego. Jest to projekt o nazwie Sigma, Sigma Ton Bot. Um, dlaczego Sigma? Kochani, wbiłem tutaj z prostego powodu. Tak, lepiej być niż nie być, tak jak ja to zawsze powtarzam. Widzę, że promują tutaj te Wiktory i tak dalej. Ten Wiktor, on tam często promuje dobre projekty, więc stwierdziłem, że wchodzę. Kto za tym stoi dokładnie? Myślę, że dowiemy się wkrótce. Ok. Generalnie zasada jest bardzo prosta. Wchodzimy sobie w aplikację, podłączamy swój portfel Ton. No ja podłączyłem, błąd trochę zrobiłem, bo podłączyłem jeden z dwóch czy nawet trzech portfeli, które mam na Tonie. Um, I ten akurat nie portfel, który podłączyłem, nie był takim moim portfelem, który mam od zawsze i tak dalej, tylko taki dość nowy, który, z którego korzystam. I tutaj otrzymałem coś tam ponad osiem tysięcy tych tokenów Sigma. I mam tutaj total turnover trzysta trzydzieści dwa tony, bodajże tak, to jest trzysta trzydzieści dwa tony chyba, to mi się wydaje. I warto podłączyć portfel, na którym macie, długo macie ten portfel, na którym długo działacie na tonie. No to wtedy dostajecie więcej tych tokenów Sigma na start. Ok? To jest tak jak na przykład było z długością życia, wchodziliśmy w Doxa, prawda, czy w Pawsa i mieliśmy tokeny za długość życia naszego Telegrama. Tutaj mamy za, tak naprawdę za nasz obrót, długość życia naszego portfela Ton. Ok? Są tutaj taski, banalne taski, zaproszenie jakiejś tam osoby, dodanie ikony, follow na Twitterze, na Xie, na YouTubie, subskrypcja i za te taski też otrzymujemy jakieś tam około tysiąca, tysiąca dodatkowych tokenów. I zakładka Invite, of course, zakładka Invites, jak w każdym z tego typu projektów możemy zaprosić, zapraszać dane osoby i dzięki temu otrzymać dodatkowe po prostu tokeny Sigma. Myślę, że warto zahaczyć, bo robi się o tym głośno, już półtora miliona użytkowników w dwa dni, tak więc myślę, że warto być, warto wziąć po prostu udział. A co z tego będzie, jak to wyjdzie później, no to po prostu czas pokaże, ale już nie jeden projekt pokazał, że yy, no po prostu um, warto być, bo zawsze może wpaść parę dolarów dodatkowo z takiego projektu, tak więc nie ma moim zdaniem na co czekać. Zapraszam, link w opisie dla chętnych Sigma, yy, odebrać swoje coiny. Tak jak mówię, warto podłączyć po prostu portfel, który nie robimy żadnej transakcji, tylko podłączamy portfel, weryfikuje nasze, nasz portfel, I wtedy otrzymujemy określoną ilość tokenów. Dajcie znać, ile Wy tokenów otrzymaliście. Myślę, że jakbym tutaj próbowałem tu podpiąć drugi portfel, właśnie ten, ten mój lepszy portfel, który mam dłużej i tak dalej, tam więcej obrotów robiłem na tonie, no to niestety, ale nie zmieniło mi to liczby. Już zapisało mi tą liczbę, którą miałem wcześniej. Nic mi tu już nie zmieniło. Ok? Więc ten portfel pierwszy, który podłączycie, to będzie portfel, który da Wam te tokeny. Ok? Żeby to było jasne. Tak więc dajcie znać, ile Wy macie tokenów po podłączeniu Waszego portfela Tonchain. Dniem wczorajszym został uruchomiony oficjalnie serwer projekt Cattea. Wcześniej mieliśmy beta i tak dalej. Tak jak to było na początku. Za te testowe granie każdego dnia otrzymaliśmy po dwieście tysięcy tokenów. Za zapraszane o jakieś tam osoby też otrzymaliśmy po pięć tysięcy tokenów. Ja już mam cztery miliony osiemset tysięcy tokenów. Dzisiaj mi się udało zrobić sto procent mapki. Jak widzicie, jak zrobicie sto procent mapki, no to kolejny challenge, kolejne wyzwanie mapki, czyli klikanie tych trzech, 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 żeby, żeby zrobić sto procent. Dopiero mam za dwanaście godzin, czyli no następnego już dnia w moim przypadku, ok? Um, I tak to się prezentuje. Co tu się zmieniło? No generalnie tutaj się za wiele nie zmieniło, tak? W tym momencie, znaczy troszkę się zmieniło. Zmieniły się na przykład tutaj ikonki, jak jest tutaj lepsza karta, gdzie daje więcej na godzinę, mamy takie strzałeczki plus dwanaście i tak dalej. To sobie można fajnie kupować i, i po prostu zgarniać troszeczkę więcej. No te żółte dają więcej, nie? Te niebieskie dają troszeczkę mniej. Najwięcej dają te żółte. Ok, tutaj nam, ostatnio tutaj były trzy zakładki, teraz mamy na razie dwie. Tu pewnie będą dodawane z czasem. Um, zakładka Earn, to tutaj, że tam kogoś zaprosiłem dzisiaj, tutaj daily oczywiście na bieżąco wszystko robimy. To jest oficjalny start. Te tokeny, które zbieramy tutaj na Cattea, będą po prostu do airdropa. To są wasze tokeny, ok? I co jest tu kluczowe? Yy, to jest to, aby wchodzić każdego dnia, yy, każdego dnia robić daily check-in, ok? Na końcu macie fajną nagrodę w dniu dziesiątym, dwadzieścia tysięcy tokenów i czterysta tych łapek do ulepszania. Um, I to jest klucz, nie? No. Tak więc zachęcam, jeżeli ktoś jeszcze nie zaczął, zachęcam do startu w Cattea. Um, link oczywiście zostawię w opisie. Nowy temat. O, Your Mission Next Away, Bombers. Patrzcie, o i tutaj mamy Cattea zaliczoną i coś tutaj nowego. A, no, nowa misja na bombi. A tu jest jakaś zagadka. Ok. I to trzeba wpisać na Twitterze, na, jest zagadką z waszym U I D i tak dalej. pięćdziesiąt szczęśliwców otrzyma trzy tysiące boksów, airdrop boksów. O, patrzcie. No.
No i kolejna zagadka na, na Bombi. Ostatnio jeden z naszych, z naszych członków grupy napisał, że wygrał trzy tysiące airdrop boxów, bo brał udział we wcześniejszym jakimś tam konkursie. Wygrał trzy tysiące boxów, także gratulacje. Widzicie, czasem warto wziąć udział w jakichś konkursach, nie wiecie, kiedy coś wygracie. Takie trzy tysiące boxów to już troszkę jest, nie? No. Dodatkowo, nie? Wiadomo. Także Cattea oficjalny start, siedemdziesiąt pięć procent, dla przypomnienia, siedemdziesiąt pięć procent tokenów Cattea idzie, yy, idzie na airdropa dla społeczności. To jest mega kluczowe. Tak jak w Bombi idzie, idzie siedemdziesiąt procent tokenów dla społeczności. Oczywiście spekulacji notpixelowej ciąg dalszy. <laughs> Już piszą, że oficjalnie, to znaczy to jest spekulacja użytkowników, to na Twitterze ja widzę, jak przeglądam sobie Twittera, bo przeglądam go każdego dnia praktycznie, no to w tym momencie notpixel jest wszędzie, że cena to będzie, że market cap to będzie minimum albo pięćset milionów, albo siedemset pięćdziesiąt milionów i cena za jeden token to będzie minimum dwa dolary, albo trzy dolary, albo pięć dolarów, albo siedem dolarów. Kochani, jakby to było trzy dolary za jeden token, ja byłbym zadowolony, naprawdę, bo trzy dolary w moim przypadku, jeżeli się nic nie zmieni jeszcze, ok, do pewnego momentu, bo prawdopodobnie yy, to też są spekulacje oczywiście, ale są takie informacje, że możliwe będzie jakaś dodatkowa dystrybucja tokenów za tam różne akcje, które się robiło jeszcze dodatkowo yy, w NotPixelu, ale zobaczymy, póki co nic takiego nie ma, nie widać. No ale jakby było te trzy dolary za token, kurde, moje, yy, moje kochani osiem tysięcy osiemset dolarów yy, za NotPixelka airdrop, no to idealnie by wpadło, nie? Idealnie. Ale obstawiam, że mm, przedział półtorej dolara do dwóch dolarów za sztukę jest jak najbardziej realny. Półtorej dolara do dwóch dolarów. Dajcie znać swoje przemyślenie, jeżeli ktoś tam sobie czeka, a na pewno czekacie, no bo wielu z Was działało na NotPixelu, prawda, Pixela, robiliśmy turnieje i wszystko. Jakie jest Wasza spekulacja na temat notpixel dodatkowo? No z tego względu, że jest to ciekawe, no jest to, jest to wydarzenie bardzo, bardzo ciekawe. Po Notcoinie, notpixel, no to to jest naprawdę, no myślę, że oni nie zawiodą, nie? Nie zawiodą, nie zawiodą. Nie zawiodą i po prostu dają, dadzą fajny, fajnego airdropa. No nawet jakby było półtora tysiąca dolarów w moim przypadku na ilość, którą mam dzisiaj tokenów dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt, cztery tysiące czterysta dolarów, też by nie było źle oczywiście, wkładając tam y, prawie siedemset dolarów. Jakby tyle było, no to, no to byłoby, byłoby jak najbardziej w porządku, nie? No myślę, że moim zdaniem te półtora dolara do dwóch dolarów jest jak najbardziej realne. No.
Dajcie znać, jakie jest wasze, konkretnie wasze zdanie na temat tego, jaka będzie cena NotPixela i czekamy oczywiście na informacje. Myślę, że no ostatni wpis mamy z kiedy? No z pierwszego. Z pierwszego stycznia. Um, tak więc czekamy teraz na kolejny wpis. Już mina, mija prawie siedem dni od poprzedniego wpisu, tak więc czekamy na kolejny wpis od notpixel. Kochani, dokładnie ósmego stycznia kończy się akcja Blooma, czyli za, no za jeden dzień, nie? W której mamy możliwość do zgarnięcia większej ilości punktów Bloom Points, ok, tych zielonych punkcików w gierce tutaj Mikołaja, w tej świątecznej gierce, ok. U mnie pięćset trzydzieści sześć tysięcy Bloom Points, <laughs> pięćset, pięćset tych Meme Points, a to tylko dlatego mam pięćset tych Meme Points, z tego względu, że stworzyłem tam jakiegoś tokena, no i dostałem te pięćset Meme Points i tam kupiłem go trochę. Jeżeli chodzi o tą gierkę Bloom Points, tutaj wiadomo, sprawa jest prosta, no ja mam dwieście siedemdziesiąt pięć tych gierek do przeklikania, nie wiem, przeklikam dzisiaj trochę, nie wiem do kiedy, do jutra to jest może do północy, jak do północy to może się uda wszystko przeklikać, troszkę czasu na to pójdzie, no ale może poświęcę po prostu chwilę wolnego czasu na to, żeby się trochę pobawić tutaj. Um, I to wszystko może przeklikam. Jak macie coś tam po doklikania, po, po przeklikaniu, jak macie dużo, to wiadomo, też no, czasem trzeba, nie wiem ile tu czasu poświęcić, tu pewnie jak ktoś ma z dwieście, to myślę, że dwie trzy godziny trzeba poświęcić na to, nie? Żeby, żeby te dwieście przeklikać, obstawiam, tak by to pewnie czasowo powychodziło, nie? pięćset, pięćset punktów, sześćset punktów z jednej gierki wchodzi, tak więc to jest dwa trzy razy więcej, trzy razy więcej około yy, niż normalnie, tak więc no myślę, że spoko, nie? Są takie generalnie opinie, że yy, te Bloom Pointsy będą oczywiście kluczowe, bo teraz ludzie myślą, że te Meme Pointsy sezon drugi to Meme Pointsy, ale jednak, że te, te Bloom Pointsy będą mimo wszystko kluczowe. Zobaczymy. Zobaczymy. Airdrop będzie listing, airdrop ma być um, pierwszy kwartał tego roku. Tak więc do marca się dowiemy. Bloom e, czy zawiedzie, czy nie. Um, czas pokaże. No, mi fajnie idzie nawet teraz z daily check-inami, bo wchodzę każdego dnia. dziewięćdziesiąt trzy dni, myślę, że miałbym już z dwieście chyba, e, albo ze sto pięćdziesiąt, gdyby, gdybym e, gdzieś tam wcześniej nie tracił tych dni, no bo niestety traciłem. E, no i tak to wygląda. Zakładka Earn, tutaj chyba nic nie mam, no na bieżąco. Kochani, bo ja nie chcę przedłużać tego materiału. Dzięki serdecznie, że jesteście. Dajcie łapeczkę w górę, jeżeli możecie i subskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych materiałów oczywiście. Dzięki za wsparcie. Zapraszam na grupę na Telegramie, tam na bieżąco yy, są informacje dodawane, komentujemy też pewne tematy um, i tak to wygląda. Zapraszam na Sigmę, zapraszam na e, kolejne e, oczywiście materiały wideo. Na razie, hej.